Ile trzeba podpisać umów deweloperskich, twoim zdaniem, naszym zdaniem, żeby wystartować z budową i się nie zatkać?
33 lokale. My jak gdyby badając tutaj tą lokalizację, ten rynek, mieliśmy około 50-60 leadów i tak naprawdę to na każdym naszych różnych inwestycjach innych się powiela, powtarza.
I w jakim czasie te leady się pojawiły albo zdobyły?
One się pojawiły w przeciągu około jednego miesiąca. Tak naprawdę z tych leadów do umowy deweloperskiej doprowadziliśmy 10 sztuk do sprzedaży i to nam pozwoliło jakby wystartować z tą inwestycją. Wiedzieliśmy, że ta inwestycja tak zaprojektowana, tak zaplanowana, z 10 umowami pozwoli nam kontynuować i zakończyć z sukcesem inwestycję.
To się przekłada na 20-30% domów sprzedanych, bo wtedy możemy posiłkować się finansami, które będą spływały na rachunki powiernicze.
Zgadza się.
Ale czyli tutaj chcemy przekazać, że musi być dobra cena, bo zdobycie 60 leadów w ciągu miesiąca to przy cenie maksymalnej nie jest w ogóle możliwe.